W dzisiejszym odcinku parę minut o imieniu, które zmienia absolutnie wszystko. Zapraszam Was na kwadrancik ze słowem. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym kwadransiku ze słowem, w którym, jak sama nazwa wskazuje, czytamy, rozważamy Boże Słowo, bierzemy je do ręki, być może po całym dniu, w którym nie było ani minuty na to, żeby zagłębić się w to, co Pan Jezus, Pan Bóg zostawił nam w swoim Słowie, czy to w Starym, czy w Nowym Testamencie. Nie zawsze mamy czas, żeby spojrzeć na czytania z dnia, ale jeśli oglądasz ten odcinek, to znaczy, że znalazłeś moment na to, żeby. 15 minut na to, żeby zatrzymać się na tym, co Pan Bóg ma dzisiaj, jak wierzymy, dla Ciebie osobiście do powiedzenia. Chciałbym, zanim zaczniemy rozważanie Bożego Słowa i zanim poproszę Was, byście razem ze mną otworzyli Stary Testament, chciałbym powiedzieć Wam o kilku rzeczach, które się działy, które się dzieją, tym, co jest przed nami. Mianowicie rozpoczęliśmy, tak jak mogliście zobaczyć na naszym kanale, nową serię. Seria, która nazywa się Góra Ośmiu Błogosławieństw. Cały pomysł wziął się tak naprawdę stąd, stąd, że zaczęliśmy myśleć o nowej książce. Książce, która już się pojawiła, Góra Ośmiu Błogosławieństw, wydana przez wydawnictwo Znak. I gdzieś po drodze pojawił się również pomysł, kiedy usiedliśmy przy stole i rozmawialiśmy, że może fajnie by było nagrać jakąś taką zapowiedź rozważania na, na, na kanał, na temat właśnie tych błogosławieństw, które te rozważania mają nas, nam pomóc czy doprowadzić nas do, do książki, która będzie rozwinięciem tego wszystkiego, co uda nam się stworzyć i wrzucić do internetu. Także te osiem odcinków powstało. Bardzo się cieszę, że, że, że powstało w fajnej jakości. Więc chciałbym Was zaprosić, zachęcić do tego, żebyście zobaczyli, co tam się wydarzyło, co się wydarza. Już pierwszy odcinek jest na kanale, będą pojawiać się raz w tygodniu kolejne. Jeśli podobają Wam się, to zachęcam Was, żebyście dawali łapki w górę czy pod kwadransikami, czy pod tą naszą nową serią, abym wiedział też w jakim kierunku iść, co Wam się podoba, co byście chcieli widzieć, czego słuchać, co oglądać. To będzie dla nas na pewno bardzo, bardzo pomocne. Kolejną też taką rzeczą jest, że jest, jest premiera tej książki, która, która odbędzie się 24 maja i chciałbym was zaprosić na spotkanie autorskie do Krakowa. Będzie to aula Łojców Franciszkanów to jest naprzeciwko, jeśli ktoś z was zna Kraków naprzeciwko okna papieskiego można wejść właśnie na to, na to spotkanie do tej auli, będziemy rozmawiać, będziemy modlić się wspólnie. 24 maja o godzinie 18.00, także zapraszam, zapraszam Was bardzo serdecznie, tych, którzy są z Krakowa, którzy są z okolicy. To będzie nam bardzo, bardzo na pewno miło. I mam taki prezent dla Was, którzy jesteście ze mną, właśnie na portalach społecznościowych, którzy oglądacie te kwadransiki, którzy właśnie razem ze mną je współtworzycie. Dostaliśmy taką możliwość, by, by dać tym, Którzy są ze mną, rabat 35%. Więc jeśli chcesz zamówić tą książkę, w opisie pod filmikiem udostępnię link, w który trzeba wejść i wpisać kod. Kod to jest bardzo proste słowo, ale pełne mocy wiara. I będziecie mieli taką możliwość, by tą książkę sobie zamówić właśnie z takim dość sporym gratisem. Także przechodząc już do tego, co dzisiaj jest najważniejsze. Chciałbym, byście otworzyli razem ze mną Pierwszą Księgę Królewską. Ósmy rozdział, jest to fragment, który następuje po tych paru linijkach, które rozważaliśmy ostatnio, od 28 do 39 wersetu. Pierwsza Księga Królewska od 28 do 39 wersetu. To jest fragment modlitwy Salomona po tym, kiedy, kiedy skończył budowę świątyni, kiedy tą świątynię już oddaje panu, modli się o błogosławieństwo nad Izraelem, by w tej świątyni mogli otrzymywać błogosławieństwo od pana, by to, co ukończyli i to, co ofiarowują teraz właśnie w tym momencie panu, podobało mu się i by pan zsyłał. Swoje błogosławieństwo na tych, którzy w tej świątyni modlić się będą. To jest ten kontekst, żebyśmy weszli płynnie w fragment, który jest teraz przed nami. Zważ więc na modlitwę Twego sługi, Jego błaganie, o Panie, Boże mój, i wysłuchaj to wołanie i tę modlitwę, w której dziś twój sługa stara się ubłagać Cię o to, aby w nocy i w dzień Twoje oczy patrzyły się na tym świątynię. Jest to miejsce, o którym powiedziałeś, tam będzie moje imię. Tak aby wysłuchać modlitwę, którą zanosi Twój sługa na tym miejscu. Dlatego wysłuchaj błaganie Twego sługi i Twego ludu Izraela, ilekroć modlić się będzie na tym miejscu. Ty zaś wysłuchaj w miejscu Twego przebywania w niebie. Nie tylko wysłuchaj, ale też i przebacz, kiedy kto zgrzeszy przeciw swemu bliźniemu, a później wezwie Go do przysięgi, a On przy, przyjdzie do przysięgi wobec Twego ołtarza w Twojej świątyni, wtedy ty wysłuchaj w niebiosach. I racz działać, rozsądź między Twoimi sługami, złego wskazując na karę, aby na jego głowę spadła odpowiedzialność za jego postępowanie, a sprawiedliwego uznając niewinnym za jego uczciwość. Kiedy Twój lud spotka klęska od nieprzyjaciela za to, że zgrzeszył przeciw Tobie, a oni się nawrócą do Ciebie i będą wzywać Twego imienia, modlić się będą do Ciebie i błagać w tej świątyni. Wtedy ty wysłuchaj w niebiosach i przebacz grzech Twego ludu Izraela i przyprowadź ich z powrotem do kraju, który dałeś ich przodkom. Kiedy niebo zostanie zamknięte i nie będzie deszczu, dlatego że zgrzeszyli przeciw Tobie, ale potem będą się modlić na tym miejscu i sławić Twoje imię oraz odwrócą się od swoich grzechów, bo ich upokorzyłeś. Wtedy Ty wysłuchaj w niebiosach i przebacz im, przebacz grzech Twoich sług i Twego ludu Izraela. Ty wskażesz im dobrą drogę, którą iść mają i ześlesz deszcz, na Twoją ziemię, którą dałeś temu ludowi jako dziedzictwo. Gdy w kraju będzie głód lub zaraza, gdy będzie spiekota, śnieć, szarańcza lub e, hasil, gdy wróg Jego nadrze na jedną z Jego bram, albo wszelka klęska lub jakakolwiek choroba, wszelką modlitwę, każde błaganie poszczególnego człowieka, Ty też z całego Twego ludu Izraela, skoro przeklęty klęską, wyciągnie ręce do tej modlitwy, Ty usłysz w niebie, w miejscu Twego przebywania. Radź się zmiłować i działać. Oddaj każdemu według jego postępowania, bo to jest z naszego serca, bo jedynie ty znasz serce każdego człowieka. Długi fragment, wiem, że te fragmenty nie są łatwe, żeby wytrwać w skupieniu i żeby wytrwać gdzieś w pewnej logice tego, co się dzieje, ale wierzę, że śledzicie razem ze mną ten tekst i, i nie, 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 nie tylko go słuchacie, ale też czytacie. To jest bardzo pomocne. I, I w tym fragmencie, wiecie, jest coś, co zwróciło moją uwagę bardzo mocno. Pewnie dlatego, że Salomon, który wybudował świątynię dla Pana, która była naprawdę przebogata i która była pełna wspaniałości, on, on, on robił dla Boga i czynił dla Boga to, co było najdoskonalsze. Kiedy skończył, już pewnie był zachwycony tą, tą, tą świątynią I, i, i kiedy modli się do Pana, używa takich bardzo ciekawych zwrotów. Ja sobie je tutaj podkreśliłem. Na przykład mówi: Ilekroć modlić się będziemy na tym miejscu, wysłuchaj. Kilka razy to się powtarza, panie, jeśli zgrzeszą, a, oni, a nasz lud będzie modlił się na tym miejscu, przebacz. Jeśli coś się złego stanie, a twój lud będzie się modlił w tym miejscu, w tej świątyni, wysłuchaj. I bardzo jest łatwo odnieść wrażenie, które myślę jest prawdziwe, że Salomon pokłada ufność w swojej modlitwie, pokłada swoją ufność właśnie w dziele swoich rąk. Nie było to wtedy złe, ponieważ tak do końca, ponieważ to była obietnica, którą Bóg dał Dawidowi, że, że to Salomon wybuduje tę świątynię i ta świątynia będzie szczególną własnością Pana. I Pan się do niej będzie przyznawał. Więc, więc kiedy Salomon ją wybudowuje, mówi: Boże, to jest coś, co Ci przynoszę, to jest coś, co jest Twoim darem. Ty powiedziałeś, że się do tego przyznasz. Nawet jak zgrzeszymy, nawet jak nam źle wyjdzie, to w tą świątynię, to ta świątynia jest czymś, co, co będzie takim naszym darem przebłagalnym, żebyś nas wysłuchał. I, I jeśli pamiętacie poprzedni odcinek, mówiliśmy o czwartym rozdziale Ewangelii Jana. To jest fragment, gdzie Samarytanka rozmawia z Jezusem. Jezus rozmawia z Samarytanką, i Samarytanka w pewnym momencie już tak orientuje się, że rozmawia z kimś poważnym, że rozmawia z prorokiem i, i mówi do Jezusa, e, że, że wasz lud, że Żydzi twierdzą, że, że Bogu należy oddawać cześć w Jerozolimie, w świątyni. A nasi ojcowie, nasi prawodacowie, mówi jako Samarytanka, oddawali cześć Bogu na górze. Gdzie mamy oddawać cześć Bogu. I myślę, że, że to jest bardzo ciekawa alegoria i bardzo ciekawe odniesienie do tego, o czym mówimy <laughs> dzisiaj. Ta kobieta, innymi słowy, mówi do Jezusa, że nasi ojcowie modlili się na górze, wy modlicie się w Jerozolimie, w Jerozolimie to znaczy, że wy ufacie, że jeśli zaniesiecie modlitwę w świątyni. To będziecie wysłuchani. Nasi yy, ojcowie ufali, że to miejsce, którym jest góra, jest szczególnym miejscem, czyli pokładamy ufność w miejscu, pokładamy ufność w tej szczególnej albo budowli, albo w tym szczególnym. Pagórku, i że z tego miejsca będziemy wysłuchani. To jest mentalność Starego Przymierza. To jest mentalność, właśnie e, o której czytamy w Starym Testamencie, o której też, w której też jest Król Salomon. I to, co się dzieje w Nowym Przymierzu, to, co się dzieje w Nowym Testamencie, jest. E, zupełnym, jakby e, zupełnie nowym spojrzeniem na ten temat, zupełnie nowym spojrzeniem na przychylność Boga, na wysłuchiwanie modlitw przez Boga. Dlaczego? Ponieważ Jezus mówi tej kobiecie ani na tej górze, ani w świątyni, ale przychodzi dzień, gdzie prawdziwi czciciele będą dawać cześć w duchu i w prawdzie. Dlaczego? Ponieważ przyszedł Jezus, który jest naszą gwarancją tego, że będziemy wysłuchani. My w nowym przymierzu, my w nowym testamencie, w czasie, w którym żyjemy, nie musimy składać naszej ufności na przedmiotach, nie musimy ufać miejscom, nie musimy ufać rzeczom, ale nasza ufność, że będziemy wysłuchani, nasza pewność, że Bóg nas wysłucha, jest w imieniu Jezusa. To jest potężne imię, które zostało nam dane. To jest imię, które jest Twoją i moją gwarancją, że modlitwa dojdzie do Ojca. Nie wiem, czy kiedyś myślałeś o tym tak bardzo świadomie, że Bóg dał nam imię. Jedno, jedyne imię. Nie ma innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni, ale też nie ma innego imienia, przez które moglibyśmy być wysłuchani. Słowo Boże mówi, że On jest naszym pośrednikiem w podejściu do Ojca. Nie ma innej drogi, nie ma innej prawdy, nie ma innego życia, jak tylko Jezus, przez którego idziemy do Ojca. I to jest to imię, któremu Bóg. Yy, Ufa, bo to jest imię tego, którego posłał. I sam Pan Jezus mówi to w Ewangelii Jana, kiedy już odchodzi z tej ziemi. To jest jedna z jego ostatnich zapowiedzi przed męką. W szesnastym rozdziale Ewangelii Jana, 23-27 werset, czytamy: W owym zaś dniu o nic mnie nie będziecie pytać. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam Wam o cokolwiek byście prosili Ojca. Dawam, dlaczego i przez co? Dawam w imię moje. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Mówiłem wam o tych sprawach w przypowieściach. Nadchodzi jednak godzina, kiedy już nie będę wam mówił w przypowieściach, ale całkiem otwarcie oznajmie wam o Ojcu. W owym dniu będziecie prosić w imię moje i nie mówię, że ja będę musiał prosić ojca za wami, albowiem ojciec sam was miłuje, bo Wyście mnie umiłowali i uwierzyli, że wyszedłem od Ojca, że wyszedłem od Boga. Zobaczcie, że sam Jezus mówi nam dzisiaj, mówi nam przez to słowo, że on już nie będzie musiał, musiał nawet prosić za nami, chociaż czytamy w Słowie Bożym liście do Hebrajczyków, że on cały czas to robi, cały czas się za nami modli. Ale Jezus mówi, że przez to, że pokocho, pokochaliście mnie, a miłość względem Boga przejawia się przez to, że w, czytamy w Słowie Bożym w pierwszym liście Jana, też o tym czytamy, że przejawia się przez to, że wypełniamy Jego przykazania. Miłość do Boga nasza nie polega na tym, że mówimy, kocham Cię, panie Jezu, i to wszystko. Nasze życie pokazuje, czy kochasz Boga, czy nie. Ale czytamy tutaj o tym, że, że właśnie przez to imię, które zostało nam dane, że Jezus mówi, nie będę musiał prosić ojca, nie będę musiał już wołać, byś, panie, byś ojcze wysłuchał teraz moich uczniów, tych, których mi dałeś, bo przez to, że go ukochaliśmy i przez to, że uwierzyliśmy w niego, w tego, którego posłał ojciec, przez to imię. Będziemy wysłuchani. Sam Ojciec będzie chciał nas wysłuchiwać. Nie wiem, czy kiedyś o tym tak myślałeś. Bóg, Ojciec, chce Cię wysłuchać. Dlaczego? Bo uwierzyłeś w tego, którego On posłał, bo, bo Go pokochałeś. I teraz Jezus jest Twoją kartą przetargową przed Ojcem, jeśli można to tak nazwać. To Jezus jest tym, który jest gwarancją, który jest stuprocentową gwarancją, że Ojciec Cię słyszy i Ojciec chce Cię wysłuchać. To jest tak ważne, słuchajcie, bo, bo wielu z nas, myślę, żyje cały czas w takiej mentalności i wiele pytań od ludzi dostaje. Przed chwilą mieliśmy transmisję też na żywo przez internet. Ktoś pytał, co mam zrobić, żeby Bóg mnie wysłuchał. Tu nie chodzi o to, byś, byś, byś ty teraz zastanawiał się, co Ty masz zrobić, żeby Bóg Cię wysłuchał. Ty musisz zrozumieć, ty musisz uwierzyć w to że Ojciec już dał Ci tego, w którego miałeś uwierzyć. Ty musisz dzisiaj uwierzyć w to i powinieneś w to uwierzyć, jeśli chcesz mieć owocne życie modlitewne. Że wszystko, co miał Ci Ojciec dać, dał Ci w Chrystusie. Że wszystko teraz, o co Ty prosisz, Ojciec chce Cię pobłogosławić, jeśli uzna to, że jest dobre dla Ciebie. Ale on ma, on ma swój wzrok utkwiony na ciebie 24 godziny na dobę. Ojciec patrzy na ciebie, kibicuje ci, podpowiada ci, chce mieć z tobą relację, chce być z tobą, bo uwierzyłeś w Jezusa. To jest tak niesamowita i tak niezwykła prawda. I Bóg chce Cię, chce cię dzisiaj w nią wprowadzić. Więc chciałbym, żebyśmy pomodlili się dzisiaj w to imię. To imię, które kiedyś pamiętam, usłyszałem od mojego znajomego księdza, który zaczął nauczać o imieniu Jezusa. Mówi, to imię robi całkowitą różnicę. To imię jest inne od innych imion. To imię wypowiadane z wiarą ma nieograniczoną moc. Imię Jezus. To na imię Jezusa zgina się każdy kolano. Na imię Jezusa jesteśmy zbawieni. I mój znajomy ksiądz właśnie powiedział kiedyś, po tym poznaję ludzi, którzy spotkali Jezusa bo oni wypowiadają Jego imię z szacunkiem i z rozkoszą, z wielką delikatnością. On powiedział: Jestem w stanie rozpoznać człowieka, który ma relację z Bogiem, przez to, jak wypowiada imię Jezus. I, I to jest prawda, chcę Wam powiedzieć. To jest prawda. Chcemy pomodlić się w to imię, dlatego wyciągnij swoje ręce. Panie, chcecie prosić za tych wszystkich, którzy są teraz z nami, którzy oglądają ten kwadransik, chcecie prosić przez to imię, które jest naszą gwarancją, naszą pewnością, że będziemy wysłuchani. Byś wysłuchał nas. Nie z uwagi na mnie, nie z uwagi na nasze modlitwy, ale z uwagi na pośrednika nowego przymierza, na Jezusa Chrystusa, na tego, który jest drogą, prawdą i życiem, tego, który przelał swoją krew dla naszego zbawienia i dla naszego okupu, okupu za nas. I niech ta krew dzisiaj, która została przelana na krzyżu dzisiaj, sprawi i uczyni. Że to, o co prosimy, to, co jest nam niezbędne, konieczne i potrzebne, że będzie nam dane z Twoją łaską, Boże, z Twoją miłością i z Twoją wielką radością, bo Ty kochasz nas, Panie, wysłuchiwać i Ty kochasz odpowiadać nam na, na modlitwy zanoszone przez imię Jezusa, syna Twojego, jednorodzonego, którego ukochałeś i którego posłałeś za nas z miłości do każdego z nas. Amen. Niech to imię będzie słodyczą na Twoich ustach. Nigdy nie wypowiadaj tego imienia jako przecinka, jako przerywnika, jako jakiegoś słowa, które jest zamiennikiem. Niech to imię będzie skarbem na Twoich ustach. Niech Bóg Cię błogosławi. Do zobaczenia.